Drodzy Państwo, ta wystawa jest stara. Ta wystawa ma tak naprawdę 10 lat i wyciągnęłam ją z czeluści piwnicy, a tak naprawdę też gdzieś z odmętów mojej głowy. Jest to cykl prac zatytułowany Próba powrotu. Do kogo? Do czego? Myślę, że tutaj już Państwo, oglądając wystawę, będą mogli odpowiedzieć sobie na to pytanie. Zostawiam to absolutnie do Państwa indywidualnej interpretacji. Dla mnie jest to wystawa bardzo związana z naturą, która w tych dziwnych, bardzo dziwnych czasach, które nam towarzyszą teraz, jest absolutnym panaceum na wszystko i takim bezpiecznym miejscem, do którego przynajmniej ja cały czas wracam. Zapraszam Państwa na tą wystawę. Życzę miłego, ciekawego odbioru i idę do lasu. Do widzenia.